920 milionów złotych wypłaconych świadczeń w ubiegłym roku na Warmii i Mazurach dla rodzin, czyli świadczenie wychowawcze 500+, rodzinny kapitał opiekuńczy, dofinansowanie pobytu w żłobku, program Dobry Start 300+ to programy świadczenia, które obsługuje i wypłaca Zakład Ubezpieczeń Społecznych.
Świadczenie wychowawcze, czyli 500+, otrzymujemy na każde dziecko do ukończenia przez nie 18 roku życia. Świadczenie przysługuje niezależnie od dochodów. Do ZUS-u na Warmii i Mazurach złożonych zostało prawie 184 tysiące wniosków na 285,5 tysiąca dzieci, natomiast kwota wypłat w 2022 roku to 748,5 miliona złotych.
Rodzinny kapitał opiekuńczy można otrzymać na drugie i każde kolejne dziecko w rodzinie w wieku od 12 do 35 miesiąca. Świadczenie to nie zależy od dochodu rodziny i wyniesie w sumie 12 tysięcy na dziecko.
Każdy rodzic może zdecydować, czy chce otrzymywać świadczenie w wysokości 500 zł przez 24 miesiące, czy w wysokości 1000 zł przez 12 miesięcy. W okresie wypłaty świadczenia możemy raz zmienić swoją decyzję w sprawie wysokości miesięcznej kwoty świadczenia. W 2022 roku do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w regionie wpłynęło 22 tysiące wniosków na 23 600 dzieci. Natomiast łączna kwota dotychczas wypłaconych świadczeń to 115 milionów złotych.
Od 1 kwietnia 2022 roku można złożyć do ZUS-u wniosek o dofinansowanie obniżenia opłaty za pobyt dziecka w żłobku, klubie dziecięcym lub u dziennego opiekuna. Prawo do dofinansowania nie zależy od dochodów rodziny.
Natomiast dofinansowanie przysługuje, jeżeli jesteśmy rodzicem, opiekunem prawnym lub osobą, której sąd powierzył sprawowanie opieki nad dzieckiem, np. rodzicem zastępczym. Dziecko musi uczęszczać do żłobka, klubu dziecięcego lub korzystać z opieki dziennego opiekuna, a także na to dziecko nie można otrzymywać rodzinnego kapitału opiekuńczego. Dofinansowanie wynosi maksymalnie 400 zł miesięcznie na dziecko, ale nie więcej niż wysokość opłaty, jaką rodzice ponoszą za pobyt dziecka w żłobku, w klubie dziecięcym lub u dziennego opiekuna. W ubiegłym roku do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w województwie warmińsko-mazurskim wpłynęło 4250 wniosków na 4750 dzieci, natomiast łączna kwota dofinansowania do żłobka przekroczyła 6 400 000 złotych.
Raz w roku można otrzymać 300 zł na wyprawkę szkolną dziecka, bez względu na dochód rodziny, jeśli jest się rodzicem lub opiekunem ucznia w wieku do 20 lat, w wieku do 24 lat w przypadku ucznia z niepełnosprawnością. W 2022 roku na Warmii i Mazurach złożonych zostało prawie 120 tysięcy wniosków dotyczących 168 tysięcy dzieci, a łączna wypłacona kwota to prawie 50 milionów złotych.